Rzymskokatolicka parafia świętych Hiacynty i Franciszka w Ostródzie, leżąca w dekanacie ostródzkim należącym do archidiecezji warmińskiej. Pierwsza rozmowa księdza arcybiskupa metropolity warmińskiego Edmunda Piszcza z księdzem dziekanem ostródzkim Romanem Wiśniowieckim w sprawie utworzenia parafii w Ostródzie na osiedlach Czarnieckiego i Jagiełły oraz parafii w Kajkowie miała miejsce 28 maja 1998 roku. We wspomnienie błogosławionego Michała Kozala, biskupa i męczennika, dnia 14 czerwca 2000 roku arcybiskup metropolita warmiński powołał do życia z dniem 1 lipca 2000 roku rzymskokatolicką parafię pod wezwaniem świętych Hiacynty i Franciszka w Ostródzie. Pierwszym proboszczem został ksiądz Jerzy Balcer. We wrześniu i październiku tego samego roku powstaje tymczasowa kaplica, która dziś jest główną częścią świątyni. Kongregacja Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów restryktem z dnia 23 czerwca 2000 roku zezwoliła na poświęcenie nowego kościoła w mieście Ostróda świętym dzieciom z Fatimy, Franciszkowi i Hiacyncie Marto. Relikwie świętych Hiacynty i Franciszka z Fatimy sprowadzono 4 maja 2002 roku. W latach 2002 do 2004 wybudowano dom parafialny. W 2005 roku rozpoczęto prace budowlane nad główną bryłą kościoła, którą dziś możemy oglądać. Zaś w dniach od 8 do 9 marca 2009 roku odbyła się peregrynacja obrazu Jezusa Miłosiernego, a w 2018 umieszczono w głównym ołtarzu taki obraz. 2015 rok był dla parafii wyjątkowy, ponieważ kościół został wyposażony w marmurowy ołtarz. W 2017 roku wykonano nowe tabernakulum, zaś w 2020 roku w kościele w bocznym ołtarzu przygotowana została kaplica świętych Franciszka i Hiacynty.